Dwadzieścia sześć słów na Adwent. Słowo siedemnaste. Opamiętał się. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Ten odpowiedział: Idę, panie. Lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę ojca? Mówią mu: Ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście. Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Pan Jezus opowiada nam o dwóch synach. O jednym, który chciał pracować w winnicy Pana, przynajmniej pozornie, ale potem tego wcale nie zrobił. I o drugim, który na słowa ojca, wzywającego go do służby, odpowiedział: nie chcę. Potem jednak opamiętał się. To słowo opamiętał się jest tu bardzo ważne. W oryginale, w języku greckim, znajdziemy tam termin metameleteis. Metameleteis. Co to znaczy? Słowo to oznacza najpierw sposób myślenia. Dosłownie to można przetłumaczyć jako pożałował i zmienił zdanie. Czyli pozmieniało mu się w głowie. Najpierw zmienił swoje myślenie, a potem zmienił swoje postępowanie. To bardzo ważne, że najpierw pozmieniało mu się w głowie i w sercu. Jeżeli Pan w tym adwentowym czasie wzywa mnie do nawrócenia, a wzywa, to chcę, żeby najpierw pozmieniało mi się w głowie i w serduchu. Nawrócenie to nie tylko uczynki, to uczynki, które idą za sercem. Dlaczego? Bo z niewolnika nie ma robotnika, nie ma pracownika. Więc muszę sobie zadać pytanie dziś na modlitwie przed Panem.
Czy naprawdę chcę służyć w Jego winnicy? Czy moje serce, czy moje myśli, mój rozum, czy to wszystko jest naprawdę oddane Bogu? Bo może się okazać, że choć na zewnątrz jest wszystko w porządku, to duchowo potrzebuję nawrócenia. Potrzebuję opamiętać się, pożałować i zmienić zdanie.
W Ewangelii Jezus opowiedział przypowieść o dwóch synach właściciela winnicy. Pierwszy, pomimo początkowej deklaracji, nie poszedł do pracy. Drugi wyraził ojcu swoją niechęć, ale później, po przemyśleniu sprawy, poszedł do pracy. Miałem kiedyś taką sytuację, że nie czułem potrzeby pójść do spowiedzi w danym momencie swojego życia. Ale później, ale Bóg, poprzez fragmenty z Pisma Świętego, przekazał mi, że powinienem tam iść. Jak po każdej dobrej spowiedzi poczułem pokój serca, który pomógł mi w rozwoju wiary. Bóg słucha i odpowiada nam w odpowiednim momencie.